Dodatek do MechWarriora piątki właśnie wychodzi we wrześniu. Właśnie ogłosili.
A, którego?
dwudziestego trzeciego.
To za tydzień równo.
To... Fakt. Co oni tak po cichaczur?
Równiutko za tydzień.
Bo nic o tym nie było wcześniej mówione, bo ja tam śledzę.
Mhm. No, siedzisz przy tej grze, lubisz to, no to śledzisz, no. A widzisz, on jest partyzanta.
I... A on jest partyzant.
Dobrze, że ci, dobrze, że ci nie napisali dwudziestego trzeciego, że szesnastego było.
O, to, to najwyżej już by było ograne, no, przez innych niech ocenią, czy się opłaca. To Piranha Bytes robi i tak dalej. Nie, nie było wiadomo, czy będzie w ogóle następny ten yy, dodatek, bo od razu yy, mówili, jeśli pierwszy nie, nie zarobi na, na to, to oni nie będą robić następnego.
Mhm, mhm. Okej. No to widocznie nieźle.
Ale pierwszy zarobił.
No.
Aha.
Dobra. Czekaj, awokado. To jest od strony Oli.
Nie lubię awokado.
Ja też nie przepadam. Ale trzeba tam iść.
Tego miejsca też nie lubię. Aha.
O, jest. Super.
Rzucisz najpierw?
A, jo.
Tylko nie tak na...
Nie, tutaj jeszcze nie ma ludzi. Jeszcze.
A tak, zapełnione wszystko jest. Bulb, jedno. Coś tam było jeszcze?
Ale to zaraz ci jeszcze... Tak, zaraz ci dorzucę jeszcze.
A, screws. Jest, ja. Dobra.
Dobra.
Dobra. Bierz i lecimy.
Spoko. Pół minuty.
O. Dosyć blisko to było.
No, ale nie wiem, co to było.
Dobra. Druga gizelka.
Jakaś muszka mi lata.
Słodziak jesteś.
No ja wiem.
Dobra, podłożone.
To dalej?
A, idziemy.
Tego questa jeszcze nigdy nie robiłem, to nawet nie wiem.
To tu w tamte kartony przy tej scenie wrzucasz gizelki.
Mhm.
A teraz pójdziemy na awokado i tam w kartony wrzucasz komtaki i hełmy.
To w środku, w środku.
Oho. No i tu musimy iść.
No cóż, było miło poznać.
Tylko nie wiem, czy to tutaj, czy na górze.
Ale się na górze. Bynajmniej tak brzmiało.
Jak chcesz, to możesz tu zaczekać.
Ja no spoko, idę z tobą. Takich dwóch jak nas trzech to nie ma nigdzie, panie.
No, to na pewno.
Tylko jak tam tą dziurą wchodzimy?
Tak. Dobra. Piguły.
No ja nie mam. Nie. Ja tam idę na ostro.
No i dobra.
I tutaj w te kartony. Halo. No. I teraz cztery razy po pół minuty. Bo tam ktoś chodzi, skaw jakiś. Na wprost.
Na wprost, tak? Aha, poszedł.
Tak, ale to możesz go na razie nie walić. Poszedł. Tyle widzę. Ktoś biegnie. Po naszej prawej. Po mojej prawej. A drugi item. A zerknij, gdzie mamy wyjście. Pewnie na Emerkomie.
Emercon, Power Station, Scav Camp, Hole in Fence, Safe Room, Exfil.
Okej. Jeszcze dwa itemy. Tu jest taka. Tu z lewej. Na wprost chyba kolejny skaw poleciał.
Nie widziałem.
No, latają tam. Ostatni item.
Dobra.
I pójdziemy właśnie w tamtą stronę, do namiotów.
Tam, tam gdzie te skawy latają?
Tak. I przejdziemy sobie przez ten generik. Znaczy przez Goszana.
Dobra.
Tam, gdzie się ten samochód pali na środku. Tędy w lewo to by poszlibyśmy koło Kiby, to trochę kiepsko. Dobra. Zrobione. Zaliczony. Mogę nawet zginąć. Tu już nie trzeba wychodzić. Ty masz jakiś plecak?
Mam.
Yy, coś masz w nim?
Nie, pusty.
Pusty? To dobrze. To go trzeba będzie wyrzucić.
A, wyjdziemy przez dziurę w płocie.
Przez dziurę, no. Będzie bliżej i bezpieczniej. A ja coś mam? Nie, też pusty. Okej. Co to było?
Za mną, za mną tutaj, w tym namiocie.
No, ale to ktoś tam jest?
Po prawej. Tak.
Leży. Ej!
Co? To ja do ciebie strzelałem? Au.
No! Tak, on leżał tutaj, po prawej. Jesus.
Skaw.
Ktoś biegnie.
Aha, pewnie kolejny. Dobra, ale...
Dwóch, jeszcze jeden po prawej.
Okej. Jest, widzę go.
Zdjęty.
Dobra, nice. Piękne to było. Porobił cię coś, czy nic?
Nie, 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 nie. Do mnie nikt nie strzelał.
Dobrze.
Co jest lepsze, Kirasa czy ten niebieski?
Oczywiście, że Kirasa. Chyba oba są z trzeciego levelu, ale Kirasa ma sporo więcej punktów.
Tak, tak.
Nice, ładnie panów porobiłeś. Chyba ja bez armora kompletnie. <laughs> Lol.
Dobra, to co? Idziemy.
A drugiego nie zbierasz?
A, ale to co ja zbiorę? Do plecaka nic nie biorę.
To ci możemy iść na Emercoma. Nie musimy tędy wychodzić. Tym bardziej, że uwaliłeś panów, no to wiesz.
Ktoś idzie?
Słyszę. Dobra, jeden leży.
Już? To skaw był.
Być może. Dobra, ty, ja sobie tą twoją niebieską tą przytulę.
Wiesz, wiesz.
Najwyżej ci na ten, na następny rajd ją wezmę i ci oddam.
Nie, to spokojnie trzymaj. O, żarówka.
Okej. Okej.
To ty chodzisz?
Tak, tak. Idę do skawiszcza. Gówno co miał. Dobra. Pijesz, tak?
Tak. Dobra, możemy iść.
Okej.
Tylko amunicja. Oho.
Krzyczy jakiś skaw z lewej.
Tak. Znaczy ja amunicję podładuję.
Dobra, dobra. O, wono szuka.
To ty chodzisz po metalowym?
Tak.
Z lewej ktoś biegnie.
Dobra, skaw zdjęty.
To ty chodzisz? Koło mnie?
Tak, ja cho... Nie, koło ciebie nie.
Lutu, lutujesz?
Nie.
To twój Nate?
Tak?
Ja jestem po twojej lewej. Za tobą prawie.
No pan przyszedł tu zlutować. Ale ktoś tu jeszcze biegał.
Ja podbiegłem teraz. To ja.
Nie, nie, jeszcze ktoś na lewo po pobiegł. To ty chodzisz w środku, tak?
Tak, w tej chwili tak.
O, o. Bastion.
Jesus, co tu się dzieje? My stąd wyjdziemy dzisiaj?
Dobra, wiesz co? Ja
To ja biegam.
Tetrisa miał.
O, jak mi przykro. Znaczy, wcale mi nie jest. Co, on przyszedł sobie lutować tutaj?
Ta, położył się koło niego, a ja granacik mu podrzuciłem.
Lol. Jaki łeb.
Oho.
Oła!
Fire! Watch where you're shooting, goddammit! Are you fucking blind?
Morda w kubeł.
Następny typ.
R P K.
Ale to gościu był.
Tak.
Ja pierdolę, co tu się dzieje?
Idziemy stąd, idziemy. Tu za dużo już ten.
To ładuje się tylko.
Tu już za dużo się dzieje.
Dobra, idziemy pomału. Jesus. A on z R P K walił, tak?
Nie, nie, w R P K nie miał magazynka, albo miał jeden tylko i...
Okej. Jesus, ile tu trupów leży.
Jezu, jak mi serce pompuje.
Dobre.
O, tu skawiszcze kolejne uwalone.
Z lewej.
Oła!
Zdjęty.
Dobra.
Tak mi się wydaje, bynajmniej to skawy.
Tak, słyszałem. Nawet jak krzyczał. A co tu jest? Tu jest gówno. Tu jest gówno. O, na to nie mam miejsca. Okej. O. Ktoś chodził?
To nie ja.
Tak. Nie, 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 to nie o to mi chodzi. O, motor.
Ja nie mam miejsca.
Też?
Nie, nie mam miejsca.
A, okej, dobra.
Ja jestem obładowany.
Serio? Nie mogę w ten sposób tego dołożyć? Dobra, tam idziemy. Dwóch matafakirów pół serwera wyjaśnili i idą.
Czekaj, bo to już się trochę...
O, pół godziny meczu jeszcze zostało.
No ale co ty chcesz więcej?
Nie, no ja, ja to już chcę uciekać.
Ja też.
Ja już questa zrobiłem. Durnego. No.
O!
O, dobra. Skaw po prawej jeszcze. Gdzieś tu krzyczał do mnie. W, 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 w. Leż. Gnido.
Ty, ja ostatnio w torbie Rolexa znalazłem. Dzisiaj w nocy.
Żartujesz.
Nie, co najlepsze, torba była otwarta.
A w tej torbie tutaj co ten, te, te czerwona?
Tak, tak. Bo skawy potrafią podejść i otworzyć.
Okej. No, no, to, to ja wiem. O, jeszcze sobie amunicji trochę zgarnąłem. Dobrze. Idziemy jeszcze na Staszę, czy nie?
Idziemy.
Halo, zmęczył się pan?
A ja sobie krzywdę zrobiłem.
O, ja też. Lol. W środku ktoś się jeszcze bawi, słyszę.
A, tu otwarte było. Ty biegniesz?
Tak, tak.
A, tu przeszukane.
A, tu też.
Dobra, to idziemy.
Dobra. Yeah. Serio. Dobrze, że się trochę tego spodziewałem.
Eee, czterech graczy.
Hej. Ile?
<laughs> Czterech!
No, zauważyłem, bo ja tylko skawów ubijałem.
I jednego skawa.
A ja czterech skawów. Lol. No okej, spoko.
osiemset, osiemset expa zostało mi do wbicia.
Pewno to...
<laughs> Do czternastego levelu.
Lol. A, a, poczekaj, bo to nie ty questa robiłeś. No to...
<laughs>
Chciałem powiedzieć, że może jak questa oddasz, to będzie.
I panie, Wepr, Wepr sto trzydzieści sześć. I zwykła amunicja P S.
Scavenger! Super quest.